Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu dołek z 16 marca 2020 roku, weryfikacja podejścia SIG. Drodzy Państwo, mamy maj i licząc od marca mamy rynek i możliwości, jakie ostatnio widzieliśmy 15 lat temu w hossie budowlanej. No bo przecież nieczęsto się zdarza, aby spółki rosły w miesiąc razy kilka. Przykładów jest wiele. Tutaj mamy Creepy, kosztował prawie 100 zł, teraz kosztuje prawie 600 zł, a minęło półtora miesiąca. Takich przykładów jest wiele. Spójrzmy na spółki z koszyka SIG, T-Games, Biomaxima, Blueberry z 40 na 110, Carbon Studio z 14 na 63, DataWalk z 30 na 67, Foreveren ponad razy 3, Glosmed z 60 groszy już kosztuje 4,32, Harper z poniżej złotówki, a dziś prawie 6. Inogen kosztował 2, kosztuje 14. Movie Games kosztował 17, kosztuje 58. I tak dalej, i tak dalej. I to jest, drodzy Państwo, o tyle ciekawe, że jeszcze półtora miesiąca temu chciano zawiesić notowania na GPW, aby powstrzymać spadki. Nie tak dawno, jak półtora miesiąca temu na omówieniu rynku online niektórzy proponowali, aby zaprzestać omawiania spółek na GPW, bo to bez sensu. Nie tak dawno, jak półtora miesiąca temu proponowano, aby ze względu na krach analizować jedynie indeksy giełdowe i to pod kątem gry na krótko, bo po co w bessie analizować wykresy akcji. Cel tego nagrania jest następujący. Przejrzyjmy to jeszcze raz i zobaczmy, jakie emocje były na dołku. I drodzy Państwo, ja nie nagrywam tego, aby się chwalić. Mam tak samo dobre analizy i mam tak samo złe analizy, jak to w życiu. Raz na wozie, a raz pod wozem. Uważam jednak, że taka sytuacja, jaka miała miejsce w marcu, nie zdarza się często. Wielkie emocje i ja uważam, że z tej sytuacji możemy się wiele nauczyć, że możemy wyciągnąć wnioski na przyszłość. Zatem w tym nagraniu pytania, jakie mi Państwo zadaliście na omówieniu rynku online, datę i godzinę mojej odpowiedzi będzie widać na ekranie. Po tym, jak odpowiem na pytania uczestników, które zostały zadane w dołku 16 marca 2020 roku, zobaczycie Państwo fragment analizy rynku przeprowadzonej także tego samego dnia. Zatem przejrzyjmy to jeszcze raz.
I proszę Państwa, kolejna sprawa. Prośba, aby skupić się na aktualnej sytuacji na indeksach GPW oraz indeksach światowych. Zrobimy to oczywiście dzisiaj. Przy obecnej skali paniki i zmienności na rynku nie wiem, czy jest sens robienia analizy technicznej dla poszczególnych spółek. I właśnie odpowiadam, proszę Państwa.
Jest sens, bo jak już wspomniałem, w 2009 roku w 3 miesiące spółki poszły na przykład 600%, a było dużo tych spółek. To samo było w 1998 roku i tak dalej, i tak dalej. Co więcej, jest sens, bo te, które zawrócą pierwsze, będą najsilniejsze. Jest to bardzo prawdopodobne. Weszły sygnały sprzedaży. Jeżeli wejdą sygnały kupna, to te spółki, które pierwsze generują te sygnały kupna, one z reguły są najmocniejsze i ponieważ my patrzymy na te sygnały mechanicznie, no to będziemy te sygnały widzieli i będziemy patrzyli, jak to płaci. No bo dlaczego by tego nie robić? Obejrzę dziś, jak ktoś zgłasza CRPR czy coś podobnego, a pan to omawia, szukając miejsca do odpału. Nie ma sensu omawiać takich spółek jak CRPR. Tu jest po raz drugi. Proszę Państwa, po pierwsze każdy ma prawo zgłosić spółki, które go interesują. Po drugie, CRPR jest spółką bardzo dobrą fundamentalnie i jest jednym z kandydatów do super zachowania, jak ten szum minie. Ja przypominam, że ten szum kiedyś minie i trzeba się będzie zastanowić, co kupić. Po trzecie, zauważmy też, że w całym koszyku, który tutaj na omówieniach przeglądamy, nie było przez wiele miesięcy w sumie złych spółek. Tutaj uczestnicy zgłaszali bardzo dobre spółki typu Playway, Citvet, T-Games, Geotrans, Columbus i wiele innych. I chodzi mi o to, że Państwo pytają o dobre spółki i ja bardzo chętnie omawiam te spółki, o które pytacie. I co więcej, uważam, że jeżeli ta atmosfera się uspokoi, to one właśnie, te spółki, o które pytacie, będą zachowywały się bardzo dobrze. Po szóste, o spółkach powiem jeszcze w odniesieniu do innego pytania. Co pan sądzi o USD, biorąc pod uwagę jakieś kilka, kilkanaście tysięcy ofiar śmiertelnych? Proszę Państwa, ja nie mam pojęcia, jak się zachowa USD. Co więcej, ci, co mówią, że wiedzą, to także mijają się z prawdą, bo w tej obecnej sytuacji rynkowej nikt nie wie, jak się zachowa rynek, nie tylko w perspektywie najbliższych kilku miesięcy, ale nawet najbliższych kilku dni. Uważam, tak samo z frankiem. To jest pytanie ogólne. Nikt nie wie, natomiast ten, który mówi, że wie, no to mówi nieprawdę. To jest bardziej pytanie do samozwańczych guru. Ja uważam, że ponieważ na rynku mamy zmienność, to tą zmienność należy wykorzystać do tego, aby handlować mechaniczne sygnały, bo kiedy mamy zmienność, no to mechaniczne sygnały płacą zdecydowanie lepiej, aniżeli w trendzie bocznym. Ciekawą sprawą, którą możemy zauważyć przy okazji, jest WIG20 USD w tej chwili. A propos poziomu, gdzie się znajdujemy. Zobaczmy rok 98, kryzys rosyjski, szczyt do szczytu, w ten dołek, dojście na równowagę i nawrotka. Zobaczcie tutaj, szczyt do szczytu, z tego dołka jeszcze nam brakuje 2 mm, natomiast ten szczyt do tego szczytu równoległa, no to właśnie dzisiaj w tej strefie jesteśmy. Dość podobny układ.
WIG20 w dolarze. Dwie fale spadkowe były równe i była to analogia do 1998 roku. Do tego dolne ograniczenie kanału pokryło się z dołkiem z 2008 Roku. Nic dziwnego, że doszło do kontrakcji. Nie mówimy tu, że nic dziwnego, że doszło do zmiany trendu na wzrostowy, bo w tym momencie nie możemy tego zakładać. W momencie, kiedy zapaliliśmy ten ostatni dołek z 2008 roku, kiedy doszliśmy do dolnego ograniczenia kanału spadkowego, możemy liczyć na kontrakcję do tego tutaj dołka. Dlaczego? Bo rynek robi retesty częściej niż nie i zrobi wszystko, co w jego mocy, aby ten retest wykonać.
To, co widzimy na tym wykresie. Tutaj mamy indeks cenowy. Też jeżeli tą równowagę, jest równowaga korekt, jest lekko naruszona, ale ta fala jest równa tej fali. Jest interesujące, że mamy też zejście na linię łączącą dwa ostatnie dołki, więc my w tej chwili jesteśmy w jakimś tam punkcie ciekawym. Jeżeli USA będzie spadało dalej, jeszcze raz powtórzę, to będzie pierwszy to taki przypadek od 100 lat. Ja patrzę na rynek statystycznie. Szansa, że to odbije w Stanach, wynosi 80%, bez żadnych emocji. Szansa, że to dalej będzie spadało, jest poniżej 20%. Tylko jak to się skończy, to będą spółki, to pójdą raz 10. I teraz jest okazja te spółki obczaić i tyle. Będziemy to robić, co tydzień patrzeć, bo proszę Państwa, to już było tyle razy. W 98 roku to, co pokazywałem na wykresie, też wszyscy płakali, tak? Zawsze, zawsze jest płacz, zawsze jest lament, jak się okazuje, że jak rynek śmiał spaść, tak? I tutaj rynek też, trzy kryzysy i ten rynek też śmiał nam spaść. Tutaj był 98 rok, tak? I jak ten rynek nam śmiał tak mocno spaść. Tylko potem, proszę Państwa, była hossa IT i zauważcie, że rok później inwestorzy byli mega bogaci, bo indeks nie poszedł może tak mocno, ale ja przypominam, że spółki wtedy internetowe jechały tak, że ludzie znaleźli się w kosmosie i śmieli się z kryzysu rosyjskiego. Po bessie budowlanej KGHM poszedł z 20 na 200, tak? Plus jeszcze były dywidendy. I wtedy każdy mówił, kiedy był taki ruch, jak jeszcze kiedyś spadł, jak jeszcze będzie taka okazja, jak w 2008 roku, że KGHM kosztował 10 zł, czy tam 15 i potem rynek wyjechał w kosmos. Przecież jak sobie weźmiemy jakikolwiek instrument, kurczę, każdy mówi, jakby teraz rynek był taki głupi, to jak ja bym teraz zapakował, jak ja bym pojechał w górę i bym nie był taki głupi, nie oddawałbym na dno. I kiedy rynek rósł, to każdy mówił, marzę o tym, żeby znowu był krach, to ja sobie odkupię. Ale oni zawsze wymyślą taką przyczynę tego krachu, że na myśl o kupnie nam się robi słabo, bo gdyby oni znowu spadli z powodu bessy budowlanej, to w ogóle by nie spadło, by nikt się nie bał. Za każdym razem, zwróćcie uwagę, jest inna przyczyna, dlaczego rynek spada i za każdym razem ona paraliżuje inwestorów, mówiąc im, że nadchodzi koniec świata.
Tylko mija rok czasu i nagle się okazuje, że wszyscy żałują, że nie kupili, tak? Bo nawet mówią, nawet bym w połowie kupił tego spadku i bym poczekał, to bym wyszedł lepiej, a ja panikowałem, tak? No taka jest niestety natura rynku.
Obejrzeliśmy fragment nagrania z omówienia rynku online, które odbywa się w każdy poniedziałek o godzinie 18. Spotkanie jest rejestrowane i każdy z uczestników może je obejrzeć, kiedy ma czas. Poprzednie weryfikacje znajdziecie Państwo na YouTubie na kanale SIG. Wykonuję je w celu sprawdzenia, czy techniki i strategie proponowane przeze mnie sprawdziły się w tym trudnym okresie. Jednocześnie weryfikacji poddaję czynniki psychologiczne, aby wyciągnąć z nich stosowne wnioski na przyszłość. Albowiem każdemu zdarza się popełniać błędy, natomiast ważne jest, aby nie popełnić tego samego błędu dwa razy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.